W tym filmie wyjaśnię, jak działa układ chłodzenia w aucie. Elementy wchodzące w skład całego układu i zapewniające dobry przebieg całego procesu chłodzenia silnika to przede wszystkim ciecz chłodnicza, będąca mieszanką wody i środka zapobiegającego zamarzaniu. To również pompa wody, termostat, chłodnica, wentylator i zbiorniczek wyrównawczy. Cały układ działa w następujący sposób. Ciecz znajdująca się w systemie zostaje pompowana przez pompę wody do wnętrza płaszcza znajdującego się wokół cylindrów, gdzie odbiera ciepło ze ścianek cylindrów i wędruje dalej do głowicy. Tam ciepło zostaje również odebrane i to wszystko płynie dalej do termostatu. W momencie, kiedy temperatura cieczy wynosi poniżej 90 stopni, dopływ do chłodnicy zostaje zamknięty przez termostat, a cała ciecz wraca z powrotem do pompy wody. A cały obieg zostaje wtedy powtórzony. Taki obieg nazywamy obiegiem małym. Natomiast jeśli silnik jest już odpowiednio rozgrzany, a my chcemy utrzymać go w optymalnej temperaturze, jednocześnie zapobiegając jego przegrzaniu, to ciecz znajdująca się w układzie musi zostać schłodzona. W takim wypadku termostat otwiera dojście do chłodnicy i ciecz z temperaturą powyżej 90 stopni trafia do chłodnicy, gdzie płynie wężykiem, oddając to swoje ciepło na całą powierzchnię chłodnicy, gdzie powietrze wpływające z zewnątrz zabiera to ciepło i uwalnia do otoczenia. Dzięki czemu chłodzi tą ciecz, która z powrotem wraca do pompy wody. To wtedy nazywamy dużym obiegiem. Jeśli siła powietrza wpadającego z zewnątrz i przepływającego przez chłodnicę podczas jazdy bądź postoju nie jest wystarczająca, aby odpowiednio schłodzić tą ciecz przepływającą przez chłodnicę, to zostaje to rozpoznane przez czujnik temperatury znajdujący się tutaj, który wtedy dodatkowo włącza wiatrak, zwiększając siłę przedmuchu przez tą chłodnicę i tym samym siłę chłodzenia. Ciecz znajdująca się w całym układzie może również zostać wykorzystana do podgrzania wnętrza auta. Działa to w następujący sposób. Ciepła ciecz płynie sobie kanałami do nagrzewnicy. W kanale znajduje się zawór, który zostaje regulowany poprzez pokrętło ciepło-zimno znajdujące się we wnętrzu auta. Im bardziej na ciepło nastawimy, tym bardziej zawór się otworzy i tym więcej ciepłej cieczy trafi do nagrzewnicy. Sama nagrzewnica to tak jakby mała chłodnica, również wyposażona we własny wentylator, gdzie ciepła ciecz płynie, oddając swoje ciepło, które przez powietrze produkowane przez wentylator zostaje odebrane i wdmuchnięte do środka auta. Dzięki czemu po pierwsze obniżamy temperaturę cieczy, która znajduje się w samym układzie, a po drugie mamy ciepło we wnętrzu auta.
Ostatnia rzecz, która wchodzi w skład całego układu, to zbiorniczek wyrównawczy. Jak sama nazwa wskazuje, jest on po to, aby wyrównywać poziom cieczy w całym układzie chłodzenia. W momencie, kiedy temperatura wody rośnie, rośnie również jej objętość. A ponieważ układ jest zamknięty, to mogłoby spowodować rozsadzenie kanałów chłodniczych bądź przewodów. Jeśli chcemy tego uniknąć, to wtedy nadmiar całej tej objętości z układu chłodzenia trafia do zbiorniczka wyrównawczego, gdzie później po ochłodzeniu już tej wody objętość jakby spada, która zostaje ponownie uzupełniona wodą ze zbiorniczka wyrównawczego. Dlatego tak ważne jest, aby poziom wody znajdującej się w zbiorniczku wyrównawczym był pomiędzy minimum a maksimum. Gdybyśmy mieli od razu maksimum w zbiorniczku wyrównawczym, to wtedy ten nadmiar objętości wody w układzie chłodzenia zostałby wpompowany do zbiorniczka wyrównawczego, a ponieważ nie byłoby tam miejsca, to zostałoby to po prostu wszystko wyrzucone poprzez ten korek wlewu do zbiorniczka wyrównawczego. Natomiast gdybyśmy mieli poniżej minimum, no to nie mielibyśmy wystarczająco cieczy, aby ten proces chłodzenia przebiegał odpowiednio.